Jest środa, szósty dzień maja. Ja się nazywam Anna Arciszewska, za oknem prawdziwe lato. W najbliższą sobotę i niedzielę w metropolii ma być ponad 80 stopni Fahrenheita. Zanim jednak weekend, zapraszam Państwa na wiadomości Nowego Dziennika. A w dzisiejszym wydaniu powiemy m.in. o reformie imigracyjnej, którą obiecuje Hillary Clinton. Podpowiemy, czym można dostać się na Kubę. Kolejni przewoźnicy uruchamiają połączenia. A na koniec gigantyczna muzyczna niespodzianka, czyli koncert zespołu legendy U2 na nowojorskiej stacji metra. Zapraszam. A zaczynamy tematem wyborczym, bo czwartek jest ostatnim dniem, kiedy można się zarejestrować, a dzięki temu w sobotę móc oddać swój głos w wyborach prezydenckich. Do dzisiejszego południa z tego przywileju skorzystało już w USA ponad 18 tysięcy naszych rodaków, a liczba ta rośnie z minuty na minutę. Najwięcej wyborców, bo prawie 10 tysięcy do południa w środę zapisało się w 6 komisjach wyborczych w Chicago, w rejonie nowojorskim obejmującym 4 punkty wyborcze w mieście Nowy Jork i po jednym w New Jersey, Philadelphii i New Britain. Było to ponad 6300 wyborców. Tymczasem we wtorek wieczorem w Polsce odbyła się debata telewizyjna kandydatów, a więcej na ten temat piszemy w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. Podczas przystanku wyborczego w Las Vegas ubiegająca się o fotel prezydencki Hillary Clinton obiecała, że walczyć będzie o prawa dla nielegalnych imigrantów, sięgające poza rozporządzenia imigracyjne, które podpisał w listopadzie ubiegłego roku prezydent Obama. Jeśli kongres nie podejmie działania i nie zatwierdzi kompleksowej reformy imigracyjnej, jako prezydent obiecuję, że zrobię wszystko, co możliwe w obliczu prawa, powiedziała kandydatka, stwierdzając przy tym, że przyszedł już czas na to, aby umożliwić imigrantom ścieżkę do pełnego obywatelstwa. Zapowiedziała też, że jako prezydent będzie dążyła do wprowadzenia bardziej humanistycznych warunków podczas zatrzymań nielegalnych imigrantów. A o tym, co jeszcze obiecuje Hillary Clinton, piszemy w czwartkowym wydaniu Nowego Dziennika. Po ponad 50-letniej przerwie ponownie zaczną kursować promy między Florydą a Hawaną. Pierwszy wypłynie już za kilka tygodni. Z kolei od lipca połączenie lotnicze między Nowym Jorkiem a stolicą Kuby uruchamia amerykański tani przewoźnik JetBlue. To kolejny etap normalizacji stosunków pomiędzy Waszyngtonem a Hawaną. Zezwolenia na połączenia promowe pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Kubą otrzymały 4 firmy z Florydy. Będą one oferować rejsy do Hawany po cenach niższych niż loty czarterowe i z możliwością zabrania większego bagażu. Połączenie lotnicze ruszy z kolei 3 lipca. Samoloty na tej trasie będą latały w każdy piątek z lotniska JFK.
Teraz nieco zaskakująca informacja. Gigantyczne billboardy będące swoistą ikoną Times Square mogą niebawem zostać usunięte. Według prawa federalnego reklamy te naruszają obowiązujące od 1965 roku przepisy drogowe. Według nich drogi w okolicy największego skrzyżowania świata zostały sklasyfikowane jako autostrady. W związku z tym powierzchnia reklam znajdujących się w ich pobliżu w odległości do 660 stóp nie może być większa niż 1200 stóp kwadratowych. Wiele billboardów znajdujących się na Times Square zdecydowanie przekracza te wymiary. Władze federalne żądają dostosowania ich do obowiązujących przepisów, grożąc karami, które mogą być nałożone na ich właścicieli, a także wstrzymaniem 90-milionowych dotacji na rzecz rozwoju autostrad. Przenosimy się na Brooklyn, gdzie doszło do bardzo groźnego zdarzenia. Spadające z siódmego piętra budynku odłamki szkła uszkodziły samochód oraz zraniły półroczne dziecko znajdujące się w wózku. Do incydentu doszło we wtorek po godzinie 4 po południu w okolicach stacji metra J Street. Na szczęście obrażenia dziecka okazały się niegroźne dla jego życia. Według wstępnych ustaleń szkło, które spadło na chodnik oraz drogę, pochodziło z popękanej szyby, którą w tym czasie ktoś próbował usunąć z rozbitego okna. W poniedziałkowy wieczór zupełnie niespodziewanie fani U2 oraz podróżni korzystający ze stacji na Grand Central mieli okazję zobaczyć nietypowy koncert irlandzkiego zespołu dowodzonego przez charyzmatycznego wokalistę Bono. Muzycy U2, ucharakteryzowani na ulicznych grajków, wystąpili w okolicy pociągu linii S biegnącej pod 42 ulicą oraz łączącej stacje znajdujące się na Times Square i Grand Central, gdzie zaśpiewali m.in. znany przebój Angel of Harlem. Towarzyszył im Jimmy Fallon, gospodarz programu The Tonight Show, prezentowanego w telewizji NBC. Właśnie w tym programie irlandzka grupa będzie gościć w najbliższy piątek. Zostaną w nim także zaprezentowane fragmenty tego niecodziennego występu. A w lipcu zespół U2 zagra 8 koncertów, ale nie na stacjach metrach, tylko nieco wyżej, bo w Madison Square Garden. I jak to nie kochać Nowego Jorku? A ja życzę Państwu jak najwięcej takich niespodzianek w drodze do pracy i do domu. A na przykład jadąc metrem można poczytać gazetę. W jutrzejszym wydaniu, jak zwykle w czwartki, dział dedykowany przede wszystkim panom, czyli jego ego, a w nim m.in. nowinki ze świata motoryzacji. Oprócz tego w gazecie ciekawy wywiad z założycielem Stowarzyszenia Nowoczesna.pl, które ma być wstępem do wolnorynkowej partii, która z kolei ma wspierać przedsiębiorców. Co najbardziej szkodzi współczesnej Polsce i co natychmiast należy zmienić, m.in. o tym mówi Ryszard Petru. Z tematów wyborczych proponujemy tym razem wywiad z Januszem Korwin-Mikke. Informacje na bieżąco nie tylko ze Stanów Zjednoczonych, ale także z Polski, gdzie trwa przedwyborcza gorączka, oraz ze świata, znajdą Państwo także na naszej stronie internetowej www.dziennik.com. A ja już się z Państwem żegnam, życzę miłego wieczoru i zapraszam na informacje z Polski przygotowane przez dziennikarzy Telewizji Republika.